Mecz 18. ostatniej w rundzie zasadniczej kolejki żużlowej Ekstraklasy. Witamy Państwa z Grudziądza, gdzie za chwilę rozpocznie się spotkanie Kuntersztyna Roleskiego z Lotosem Wybrzeże Gdańsk. Dwa zespoły na dwóch przeciwległych biegunach ligowej tabeli. Gdańszczanie w czwórce, która w fazie play-off walczyć będzie o medale Mistrzostw Polski. Grudziądzanie zdegradowani do drugiej, a w zasadzie od przyszłego sezonu pierwszej ligi, choć jeszcze nie wszystko stracone. Dlatego ten mecz nie jest wcale meczem o pietruszkę. Gdańszczanie chcą w Grudziądzu wygrać, by w pierwszej rundzie play-off nie wpaść na Jutrzenkę Polonię Bydgoszcz, jeden z najsilniejszych polskich klubów żużlowych. Grudziądzanie natomiast, wygrywając z Gdańszczanami, zachowują szansę na zajęcie miejsca dającego szansę na utrzymanie w Ekstraklasie, ponieważ te zmiany, o których wszyscy wiedzą, jeszcze nie są przesądzone. Popatrzmy, pierwszy wyścig. Sebastian Ułamek, Jacek Rempała, Robert Kępiński, Jarosław Szymkowiak. Wystartowali. Kto najszybszy? Jacek Rempała czy Sebastian Ułamek? Gdańszczanie na czele, ale Rempała będzie atakował. Wchodzi między Gdańszczan. Nie zmieścił się jednak i na prowadzeniu w tej chwili para zespołu gości. Prowadzi Sebastian Ułamek w żółtym kasku, w białym kasku teraz na czoło wyszedł Robert Kępiński, znakomicie znający grudziądzki tor. On jest przecież wychowankiem GKM-u. Od tego sezonu startuje dopiero w barwach Lotosu Wybrzeże Gdańsk. Na trzeciej pozycji Jacek Rempała, czwarty Jarosław Szymkowiak. Grudziądzanie w tym meczu w krajowym składzie. Nie mógł przyjechać Willi Hemil, choć figuruje jego nazwisko w programie. O, teraz defekt. Fatalnie defekt Roberta Kępińskiego i z pewnego zdawało się 5-1 dla gości. Zrobiło się 3-3. Bardzo groźny defekt Roberta Kępińskiego. Zablokowane koło motocykla. No i niewiele brakowało, a ex-grudziądzanin upadłby na tor. Tak więc pierwszy wyścig szczęśliwie 3-3. Zwycięża Sebastian Ułamek, na drugiej pozycji Jacek Rempała, trzeci Jarosław Szymkowiak i jak mówiłem po pierwszym biegu remis. Wyścig drugi, Adam Pfeiffer w kasku żółtym, Paweł Staszek w czerwonym. Kto szybszy na wejściu w? Jednak Gdańszczanie. Na trzeciej pozycji Grzegorz Knap, dopiero czwarty w czerwonym kasku Paweł Staszek.
Prowadzą gdańszczanie. Adam Pfeiffer pierwszy, na drugiej pozycji Grzegorz Knap w tej chwili, trzeci Paweł Duszyński, czwarty Paweł Staszek. Ja mówiłem Państwu, że ten mecz nie jest takim meczem o pietruszkę, a to dlatego, że jak już wspominałem, te zmiany, reorganizacja rozgrywek ligowych w Polsce nie są jeszcze przesądzone. Dopiero po finale Złotego Kasku zmiany te zostaną ostatecznie zatwierdzone. Tak więc, gdyby Grudziądzanom udało się zająć miejsce poza tą dwójką, która nieubłaganie zostanie zdegradowana do drugiej ligi, no to mieliby jeszcze szansę na zachowanie pierwszoligowego bytu. Koniec wyścigu zwyciężył Adam Pfeiffer, drugi Grzegorz Knap, trzeci Paweł Duszyński, czwarty Paweł Staszek, 4-2 dla gości i po drugim wyścigu obejmują oni prowadzenie 7-5. Wyścig trzeci, a w nim zobaczymy. No, od krawężnika z pierwszego pola startowego w kasku czerwonym pojedzie Robert Dados, z pola drugiego w kasku żółtym Tony Rickardsson, z pola trzeciego w kasku niebieskim Wiesław Ośkiewicz i z pola czwartego w kasku białym Paweł Stormowski. Dwupunktowe prowadzenie gości po dwóch wyścigach, no ale ten bieg zapowiada się niezwykle emocjonująco, dlatego że będzie to pojedynek Roberta Dadosa z Tony Rickardssonem. Na pewno za Dadosem przemawia tutaj atut własnego toru, no ale Rickardsson to przecież nie jakiś żużlowy fajtłapa, przecież on jest wiceliderem klasyfikacji cyklu Grand Prix, w którym zawodnicy walczą o tytuł indywidualnego mistrza świata. W kapitalnej dyspozycji ostatnio Tony Rickardsson. No i popatrzmy, kto szybszy? Robert Dados! Kapitalny start Roberta Dadosa. A teraz jeszcze Ośkiewicz wyprzedza Stormowskiego. Tak więc 4-2 dla gospodarzy układa się ten wyścig. No i to spora, spora niespodzianka, zwłaszcza to prowadzenie Roberta Dadosa przed Rickardssonem. To naprawdę spora niespodzianka. Teraz zaatakował Rickardsson, defekt Roberta Dadosa. Fatalnie, fatalnie. Szkoda, szkoda, bo prowadził i prowadził dość pewnie, ze sporą przewagą. No pech, wielki pech Roberta Dadosa. Tony Rickardsson w tej chwili już na prowadzeniu, na drugiej pozycji Wiesław Ośkiewicz, na trzeciej Paweł Stormowski. Tak więc 4-2 dla gospodarzy, zrobiło się 4-2 dla gości i wszystko wskazuje, że takim właśnie rezultatem zakończy się ten wyścig. Ostatni łuk, Tony Rickardsson z olbrzymią przewagą, Wiesław Ośkiewicz utrzymał drugą pozycję, cenne 2 punkty dla swojego klubu. Szkoda, mogło być 4-2 dla Grudziądzan. Tony Rickardsson pierwszy, Ośkiewicz drugi, Stormowski trzeci. 4-2 dla Gdańszczan i 11-7 prowadzą po trzech wyścigach.
Wyścig czwarty, a w nim od krawężnika z pierwszego pola startowego w kasku czerwonym Paweł Staszek, z pola drugiego w kasku żółtym Sebastian Ułamek, z pola trzeciego w kasku niebieskim Grzegorz Knap i z pola czwartego w kasku białym Robert Kępiński. Drugi start gdańskiej pary, która w pierwszym swoim starcie zaprezentowała się znakomicie, tylko defekt przeszkodził gdańszczanom w wygraniu wyścigu podwójnie, no ale popatrzmy, jak będzie teraz. Wystartowali znakomicie Paweł Staszek, ale szybszy Sebastian Ułamek, bardzo dobrze również Robert Kępiński upada, Grzegorz Knap. Wyścig zostaje naturalnie przerwany. Wyścig zostaje naturalnie przerwany. Miejmy nadzieję, że Grzegorz Knap nie odniósł żadnej kontuzji, że za chwilę zobaczymy go w powtórce. I powtórka wyścigu czwartego. Sędzia pan Włodzimierz Kowalski z Zielonej Góry uznał, że zawodnicy pojadą w tym biegu w komplecie, nikogo nie wykluczył. Tak więc przypomnę, od krawężnika Staszek, Ułamek, Knap i Kępiński. Gotowi do startu. I kto najszybszy? Sebastian Ułamek. Ale zamknięty tam Kępiński przez Grudziądza jeszcze teraz popełnił błąd. Uderzył w bandę. Oj, bardzo brzydki upadek Roberta Kępińskiego. Kolejny przerwany wyścig. Po raz kolejny przerwany wyścig. Leży Robert Kępiński na torze. Bardzo brzydko wyglądał ten ułamek. Miejmy nadzieję, że ten wypadek, miejmy nadzieję, że i tym razem nic się nie stało. Za chwilę trzecia powtórka tego biegu. I trzecie podejście do startu w wyścigu czwartym. Tylko trzyosobowy skład. Robert Kępiński został wykluczony. No a teraz najszybszy Sebastian Ułamek, ale ściga go tam ambitnie Grzegorz Knap. Paweł Staszek na trzeciej pozycji, a Grzegorz Knap bardzo blisko Sebastiana Ułamka. No i popatrzmy. Na prowadzeniu gdańszczanin w żółtym kasku, na drugiej pozycji Grzegorz Knap. No teraz troszeczkę zyskał przewagi nad Grzegorzem Knapem Sebastian Ułamek. Knap bardzo ciasno, Ułamek szeroko. No ale to już jest odległość, która wyklucza jakiś skuteczny atak na pierwszą pozycję. Sebastian Ułamek prowadzi, Grzegorz Knap drugi, Paweł Staszek trzeci. Przypomnę, Robert Kępiński jako sprawca przerwania wyścigu został z biegu wykluczony. Nie wiemy jeszcze, czy coś się Robertowi Kępińskiemu nie stało. Ten upadek wyglądał niezwykle groźnie. Motocykl upadł na leżącego na torze zawodnika z Gdańska, no a brak Roberta Kępińskiego w fazie play-off byłby dla gdańszczan sporym osłabieniem. Bieg remisowy 3-3. Sebastian Ułamek pierwszy, Grzegorz Knap drugi, Paweł Staszek trzeci i utrzymuje się czteropunktowe prowadzenie zespołu z Gdańska Gdańszczanie prowadzą w tej chwili 14-10. Paweł Duszyński z pierwszego pola startowego, Robert Dados z pola drugiego w kasku czerwonym, Duszyński w białym, w kasku żółtym, Adam Pfeiffer i w niebieskim Wiesław Ośkiewicz. To obsada wyścigu piątego i kapitalnie Robert Dados. A i kolejny w tym meczu upadek. Upadł na tor Adam Pfeiffer, ale pozbierał się i jedzie dalej. Pogubił się troszeczkę Wiesław Ośkiewicz. Wydawało mi się, że bieg przerwany. Tak, bieg jednak został przez sędziego przerwany. Nie wiem dlaczego, bo przecież Pfeiffer błyskawicznie pozbierał się po tym upadku, nie stworzył praktycznie zagrożenia na torze, dlatego że no, wprawdzie musiał go ominąć Wiesław Ośkiewicz, ale nie zmieniło to układu sił na torze. No poczekajmy, zobaczymy, jaka będzie decyzja sędziego. No i kolejny start do tego piątego biegu. Dość dziwna decyzja sędziego. A tu kolejny upadek. Tym razem Paweł Duszyński leżał na torze. No i jakoś tak nieszczęśliwie układa się to wszystko w tym meczu. Kolejny upadek. Wykluczony gdańszczanin. No i w tym sposobem Grudziądzanie stają przed szansą nie tylko odrobienia strat, ale objęcia w tym spotkaniu prowadzenia. Wyścig szósty, w którym zobaczymy od krawężnika. Z pierwszego pola startowego w kasku żółtym pojedzie Tony Rickardsson. Z pola drugiego w kasku niebieskim zobaczymy Jarosława Szymkowiaka. Z pola trzeciego w kasku białym pojedzie Paweł Stormowski. Z pola czwartego w kasku czerwonym Jacek Rempała. Jednopunktowe prowadzenie Grudziądzan po tym kuriozalnym biegu, w którym dwaj zawodnicy gospodarzy jechali bez rywali, obaj zawodnicy z Gdańska zostali wykluczeni. No i dzięki temu jednopunktowe prowadzenie Grudziądzan 15-14 prowadzą, a teraz Rempała czy Rickardsson? Chyba jednak Rickardsson? Nie, Rempała. Po raz drugi w dniu dzisiejszym Tony Rickardsson ogląda plecy rywala. Przypomnę, wcześniej przegrywał z Robertem Dadosem i tylko defekt pozbawił Grudziądzanina 3 punktów w tym wyścigu. Jacek Rempała prowadzi, na drugiej pozycji Tony Rickardsson, a że trzeci jedzie Jarosław Szymkowiak, to no przynajmniej na razie zapowiada się, że Grudziądzanie powiększą po tym wyścigu swoją przewagę. Sporo upadków w tym meczu, choć chciałbym podkreślić, że nie wynikają one ze złego stanu toru. Tor został przygotowany przez gospodarzy znakomicie, jest bardzo równy, nie ma dziur, jest dość przyczepny, co umożliwia walkę na dystansie.
No i arcyciekawe zawody. Patrzmy, w tej chwili Tony Rickardsson bardzo szeroko zbliża się do Jacka Rempały i na ostatnim łuku spróbuje Rickardsson zaatakować. Błąd Rickardssona, próbował atakować od krawężnika i Rempała jednak szybszy. Jacek Rempała pierwszy, Tony Rickardsson drugi, trzeci Jarosław Szymkowiak i dopiero czwarty Paweł Stormowski. 4-2 wygrywają gospodarze. 23-18 prowadzą po 7 biegach Grudziądzanie, a przed nami bieg ósmy. Od krawężnika Jacek Rempała, Adam Pfeiffer, Jarosław Szymkowiak i Paweł Duszyński wystartowali. Adam Pfeiffer najszybszy. Nieźle grudziądzka para, ale Duszyński przy krawężniku przez moment wydawało mi się, że będzie Duszyński drugi. Nie, jednak jest czwarty. Adam Pfeiffer znakomicie ze startu, on w tej chwili prowadzi. Na drugiej pozycji Jacek Rempała, na trzeciej Jarosław Szymkowiak i czwarty jest Paweł Duszyński. W biegu siódmym wielka radość na grudziądzkim stadionie. Robert Dados wygrywa z Sebastianem Ułamkiem. No a teraz Adam Pfeiffer prowadzi przed Jackiem Rempałą, Jarosławem Szymkowiakiem i Pawłem Duszyńskim. Za chwilę rozpoczną ostatnie okrążenie. Spore już odległości między zawodnikami. Pfeiffer znakomicie. Do tej pory ma na koncie tylko 3 punkty, ale przypomnę Państwu, z jednego wyścigu Adam Pfeiffer został wykluczony. Tak więc w trzecim starcie drugie zwycięstwo tego zawodnika. Adam Pfeiffer pierwszy, Jacek Rempała drugi, Jarosław Szymkowiak trzeci, Paweł Duszyński czwarty, remis 3-3 i utrzymuje się pięciopunktowe prowadzenie Grudziądzan. 26-21 po 8 biegach. Przed nami wyścig dziewiąty, w którym zobaczymy od krawężnika z pierwszego pola startowego w kasku białym Pawła Stormowskiego, z pola drugiego w kasku niebieskim Grzegorza Knapa, z pola trzeciego w kasku żółtym Tony Rickardssona i z pola czwartego w kasku czerwonym Pawła Staszka. Tony Rickardsson, jak już kilkakrotnie podkreślałem, wicelider klasyfikacji Grand Prix, dziś zaznał już goryczy porażki, przypomnę, przegrał z Jackiem Rempałą. A teraz bardzo ciasno. Oj, fatalny upadek! Fatalny upadek, leży na torze Tony Rickardsson, leży Grzegorz Knap. Wyglądało to naprawdę bardzo, bardzo źle. No, ale miejmy nadzieję, że nic się nie stało jednemu i drugiemu zawodnikowi. Poczekajmy za chwilę. Decyzja sędziego i powtórka tego wyścigu. Miejmy nadzieję, że w czteroosobowym składzie, miejmy nadzieję, że wszyscy zawodnicy będą w pełni sił. No i wyścig dziewiąty, powtórzony wyścig dziewiąty. Na szczęście ani Tony Rickardsonowi, ani Grzegorzowi Knapowi nic się nie stało. No i teraz proszę.
Fantastycznie Tony Rickardsson. No, w tej chwili prowadzi. O drugą pozycję walczą Grzegorz Knap i Paweł Stormowski. Knap jest już drugi, teraz atakuje Knapa Paweł Staszek. Przepraszam, Stormowskiego oczywiście. No i już na drugiej, trzeciej pozycji dwaj zawodnicy Kuntersztyna Roleski. Prowadzi z wielką już przewagą Tony Rickardsson, na drugiej pozycji w tej chwili Paweł Staszek, na trzecim miejscu w niebieskim kasku jedzie Grzegorz Knap i czwarty Paweł Stormowski. Znakomity start gdańskiej pary. Wydawało się, że będą próbowali wygrać podwójnie ten bieg. No ale później doskonale najpierw Grzegorz Knap, później Paweł Staszek wyprzedzili Pawła Stormowskiego, młodego zawodnika z Gdańska. No i w tej chwili bieg układa się na remis. Tony Rickardsson, ostatni łuk. 3 punkty dla Tony Rickardssona, 2 dla Pawła Staszka, 1 dla Grzegorza Knapa bez punktu. Paweł Stormowski. 29-24. Utrzymuje się pięciopunktowe prowadzenie Grudziądzan po 9 biegach. Jarosław Szymkowiak, Paweł Duszyński, Robert Dados i Sebastian Ułamek. Wyścig 10. Wystartowali kto najszybszy. Znakomicie gdańszczanie. I Duszyński i Ułamek w tej chwili na prowadzeniu. Dopiero trzeci Robert Dados, czwarty Jarosław Szymkowiak. Kapitalny start gdańszczan. Oj, teraz błąd Pawła Duszyńskiego. Zachwiało potężnie jego motocyklem, ale utrzymał równowagę i cały czas jedzie na drugiej pozycji. A na prowadzeniu Sebastian Ułamek, który, jeśli gdańszczanie chcą myśleć o zmianie tego niekorzystnego rezultatu, chyba powinien poczekać na kolegę. Teraz Robert Dados trochę zbyt mocno wykontrował motocykl, ale wszedł pod zawodnika z Gdańska. Bardzo dynamiczny atak Roberta Dadosa. I on w tej chwili jedzie na drugiej pozycji, na trzeciej Paweł Duszyński i dopiero czwarty Jarosław Szymkowiak. Kapitalnie pojechał przed chwilą Robert Dados. Bardzo dynamiczny atak. Sebastian Ułamek prowadzi niezagrożony. Na drugiej pozycji Robert Dados, na trzeciej Paweł Duszyński, czwarty Jarosław Szymkowiak. Ostatni łuk i chyba już się tutaj nic nie zmieni. Ułamek pierwszy, Dados drugi, Duszyński trzeci, Szymkowiak czwarty. Goście wygrywają ten bieg 4-2 i zmniejszają do 3 punktów przewagę zespołu z Grudziądza. W wyścigu 11 zobaczymy od krawężnika z pierwszego pola startowego w kasku niebieskim Wiesława Ośkiewicza, z pola drugiego w kasku białym Pawła Stormowskiego, z pola trzeciego w kasku czerwonym Pawła Staszka i z pola czwartego w kasku żółtym Adama Pfeiffera. Adam Pfeiffer dwukrotnie już w dzisiejszym spotkaniu wygrywał. No i popatrzmy, kto będzie najszybszy na starcie. Znakomicie Paweł Staszek. Troszeczkę przeszkodził tam Koledze klubowemu Stormowski. No i w tej chwili na prowadzeniu ze sporą już przewagą Paweł Staszek. Na drugiej pozycji Paweł Stormowski, trzeci jedzie Adam Pfeiffer i czwarty ze sporą już stratą Wiesław Ośkiewicz. No, zaskakujący ten start Pawła Staszka. Nie radził sobie dziś najlepiej, choć patrząc na wyniki tego zawodnika w dzisiejszym spotkaniu, z biegu na bieg jechał lepiej. Zaczynał od 0 punktów, później 1, 2, no a teraz zapowiada się, że Paweł Staszek dopisze jeszcze do swojego dorobku 3 punkty. Rozpoczynają za chwilę ostatnie okrążenie. No i niewiele się już tu chyba zmieni, bo odległości między zawodnikami spore, choć naturalnie różnie to w wyścigach na żużlu bywa. Przydarzają się przecież defekty, ale jak na razie nic nie wskazuje, by coś takiego miało mieć miejsce w tym biegu. Paweł Staszek pierwszy, drugi Paweł Stormowski, trzeci Adam Pfeiffer, czwarty Wiesław Ośkiewicz. Remis 3-3 i utrzymuje się trzypunktowe prowadzenie Grudziądzan 34-31 po 11 biegach. Wyścig 13, pierwszy z biegów nominowanych Kępiński, Szymkowiak, Stormowski, Knap. To obsada tego biegu. Znakomicie Kępiński. Nieźle również Szymkowiak i Knap. Oni w tej chwili na drugiej i trzeciej pozycji, a na prowadzeniu Robert Kępiński. Robert Kępiński, no chyba największy pechowiec dzisiejszego spotkania. Fatalnie teraz pojechał Kępiński za szeroko. No ale z kolei Stormowski atakuje Szymkowiaka. Oj, przesadził Stormowski. Niewiele brakowało, a upadłby na tor. Prowadzi Grzegorz Knap, na drugiej pozycji Robert Kępiński, na trzeciej Jarosław Szymkowiak i na czwartej Paweł Stormowski. Jak mówiłem, wielkim pechowcem jest Robert Kępiński. Czterokrotnie do tej pory startował, nie zdobył punktu, ale trzykrotnie był z biegów wykluczany. Tak było w wyścigu 12, tym ostatnim przed biegami nominowanymi. Tam Kępiński, zdaniem sędziego, spowodował upadek Grzegorza Knapa. Na szczęście Grzegorzowi Knapowi, jak Państwo teraz widzą, nic się nie stało. No ale wyścig 12 zakończył się takim nietypowym wynikiem 3-2, bo w trzyosobowej stawce zawodników zdefektował motocykl Grzegorzowi Knapowi. Tak więc w 12 biegu zwyciężył Tony Rickardsson przed Jackiem Rempałą, a teraz Grzegorz Knap pierwszy, drugi Robert Kępiński, trzeci Jarosław Szymkowiak i czwarty Paweł Stormowski. 4-2 wygrywają gospodarze i powiększają swoją przewagę do 4 punktów. 40-36 po 13 biegach prowadzi GKM.
I przedostatni 14. wyścig. Ośkiewicz, Duszyński, Staszek, Pfeiffer. Tak stoją od krawężnika, wystartowali. Kto najszybszy? Znakomicie Wiesław Ośkiewicz, znakomicie Paweł Staszek. I w tej chwili podwójne prowadzenie. Nie, jednak Adam Pfeiffer szybszy od Wiesława Ośkiewicza, ale Ośkiewicz szybszy od Duszyńskiego. Prowadzi po znakomitym starcie Paweł Staszek. Na drugiej pozycji Adam Pfeiffer, na trzeciej Wiesław Ośkiewicz, który odpiera ataki Pawła Duszyńskiego. No jeśli 4-2 wygrają Grudziądzanie ten bieg, to w zasadzie, oczywiście wykluczywszy jakieś nieoczekiwane zdarzenia, meczu już nie przegrają. No ale patrzmy, bo to jeszcze jedno okrążenie do zakończenia tego wyścigu. Prowadzi Paweł Staszek, drugi jedzie Adam Pfeiffer, trzeci Ośkiewicz, czwarty Duszyński. Duszyński stara się dopędzić Grudziądzanina, ale bezskutecznie, bezskutecznie. Tak jest, Paweł Staszek pierwszy, Adam Pfeiffer drugi, trzeci Ośkiewicz i czwarty Duszyński. 4-2 wygrywają Grudziądzanie i 44-38 prowadzą po 14 biegach. Troszkę się w tych moich spekulacjach pogubiłem. Okazuje się, proszę Państwa, że w tej chwili Grudziądzanie przed ostatnim wyścigiem wygrali już mecz. Tam dwukrotnie takim nietypowym wynikiem zakończyły się biegi, bo najpierw 5-0, potem 3-2. No i w tej chwili prowadząc 44-38 Grudziądzanie już mecz wygrali, ale chcą jeszcze mocnym akcentem ten mecz zakończyć. W tej chwili prowadzą. Na prowadzeniu Robert Dados, na drugiej pozycji Jacek Rempała, dopiero trzeci Sebastian Ułamek. Nie stawił się na start Tony Rickardsson. Najprawdopodobniej odczuwa skutki tego bardzo groźnego upadku. Wprawdzie po nim Tony Rickardsson pojawił się na torze i gdyby ten bieg miał decydować o wyniku spotkania, pewnie wyjechałby na tor, ale w sytuacji, kiedy gdańszczanie nie mają już szans na zwycięstwo, po prostu zrezygnował ze startu w tym wyścigu. Na prowadzeniu Robert Dados, kilkanaście metrów za nim Jacek Rempała i na trzeciej pozycji bardzo ambitnie atakujący Grudziądzanina Sebastian Ułamek. Jeszcze jeden atak Ułamka po zewnętrznej i do krawężnika, ale nic z tego.
Pierwszy Robert Dados, drugi Jacek Rempała, trzeci Sebastian Ułamek. Grudziądzanie wygrywają ten bieg 5-1 i cały mecz 49-39. No to z pewnością zaskakujący rozstrzygnięcie, zważywszy, że Grudziądzanie wystartowali w tym meczu w krajowym składzie. Z kolei te najważniejsze rozstrzygnięcia zapadły jednak już na innych torach. Ładny, interesujący mecz, sporo upadków, o czym już mówiłem, niespowodowanych stanem toru, a raczej zaciętością meczu. Dziękujemy Państwu bardzo za uwagę. Żegnamy się. Do widzenia i do zobaczenia w kolejnych relacjach z żużlowych torów.